Czy udając się do Netheru przyszło Ci na myśl pytanie, co tak właściwie ze sobą zabrać? Nether zmienił się dość mocno na przestrzeni lat. Po aktualizacji 1.16 mamy nowe biomy, moby, struktury oraz bloki, a także kilka nowych mechanik. Ja jestem Nevi, a dziś odpowiem Ci na pytanie, co zabrać ze sobą do Netheru. Numer 1. Pierwszą rzeczą, jaką warto zabrać ze sobą do piekieł, jest żelazny kilof zaklęcie wydajności na co najmniej trzecim poziomie. Dzięki niemu, niszcząc netherracka, doświadczymy instant breaka. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że niszczymy jeden blok netherracka jednym kliknięciem myszki, co bardzo ułatwi przemieszczanie się i nie tylko. Numer 2. Jak zapewne wiecie, w netherze nie można wylewać wody, gdyż ta od razu wyparowuje. Zamiast niej możemy użyć bloków siana, które redukują 80% obrażeń od upadku. Numer 3. Kolejną przydatną rzeczą jest łódka, którą można wykorzystać do schodzenia lub bardziej zlatywania z wysokości. Dzięki temu nie otrzymamy żadnych obrażeń. Numer 4. Warto zabrać ze sobą kilka staków śmieciowych bloków, by ułatwić sobie przemieszczanie się po Soul Sandzie, a także mieć czym się podbudować. Numer 5. Warty uwagi jest też łuk, który przydaje się w walce z gastami. Oczywiście zawsze możemy walczyć z nimi, odbijając ich kule. Numer 6. Obowiązkowa wręcz jest tarcza, która bardzo ułatwi nam walkę z każdym wrogim mobem. Numer 7. Należy także zaopatrzyć się w którąś ze złotych części zbroi. Najlepiej w złote buty, ponieważ są najtańsze. Będziemy je nosić, aby pigliny nas nie atakowały. Numer 8. Przydatne także są perły endermanów, które ułatwią przemieszczanie się w każdej osi oraz na większe odległości. Numer 9. Podobnie jak do jaskiń, warto zabrać także ze sobą trochę drewna. W końcu nie wiadomo, na jakim biomie się pojawimy. Numer 10. Można zabrać ze sobą także śnieżki do walki z blazami. Takowe zadają im półtora serca obrażeń. To by było na tyle w tym materiale. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.